Witamy w poradniku HortiCenter. Dzisiaj pokażemy naszą ofertę szybkozłączek. Pokażemy też, jak ich używać, jak je podłączać, odłączać, jak to wygląda w praktyce. Zapraszamy. Szybkozłączki plastikowe, najbardziej popularne rozwiązanie, idealne do ogrodów przydomowych. Wpięcie szybkozłączki plastikowej polega po prostu na wsunięciu jednego końca do drugiego. Natomiast, żeby ją rozpiąć, trzeba wykonać taki delikatny ruch pociągnięcia jednej części szybkozłączki do siebie, co o właśnie, i wtedy łatwo można ją wyjąć. Błędem jest szarpanie na siłę całej szybkozłączki, wtedy można ją uszkodzić, jest też to dużo trudniej wtedy wyciągnąć. Tak jak tutaj pokazujemy na filmie, delikatnie pociągnąć do siebie i wyciągnąć całą szybkozłączkę. Szybkozłączki plastikowe to rozwiązanie systemowe. Różne ich rodzaje pasują do siebie zawsze. Jest to ten sam system, który można połączyć ze sobą różne szybkozłączki i różne rodzaje węży. Przede wszystkim wąż jedna druga cala, pięć ósmych cala i trzy czwarte cala. Szybkozłączki kłowe mosiężne typu G K. Jest to również rozwiązanie systemowe, z tym że bardziej profesjonalne, stosowane przeważnie przez zawodowych ogrodników, nadające się również do ogrodów przydomowych. Na tym filmie pokazujemy, jak złączać ze sobą różne typy szybkozłączek mosiężnych oraz jak wymieniać uszczelkę. Tutaj widać podłączanie zraszacza mosiężnego ze złączem kłowym, a tutaj pokazujemy, jak wymienić uszczelkę. Podłączanie szybkozłączek do kranu. Krany najczęściej mają gwint zewnętrzny trzy czwarte lub jeden cal. Na tym ujęciu podłączamy przyłącze kranowe z wyjściem do szybkozłączki. Przyłącze jest uniwersalne, posiada dwa rodzaje gwintów, jeden cal i trzy czwarte cala. Podobnie ten dwójnik. Jeśli kran mamy, jak, tak jak tutaj, z gwintem jednocalowym, odkręcamy gwint trzy czwarte i podłączamy przejściówkę czy szybkozłączkę czy dwójnik do kranu. Zegar przepływu wody. Bardzo przydatne urządzenie. Możemy je nastawić w przedziale czasowym do jednej godziny. Po upłynięciu nastawionego czasu zegar sam odcina dopływ wody. Zegar również posiada przejściówkę umożliwiającą podłączenie go do kranu z gwintem jeden cal lub trzy czwarte cala.
Nastawianie czasu zraszania jest bardzo proste. Wystarczy delikatnie przekręcić tarczę sterownika. Tutaj widzimy podłączanie rozdzielacza poczwórnego, umożliwiającego podłączenie czterech węży jednocześnie. Każdy wąż ma niezależny zawór, dzięki czemu możemy dowolnie ustawiać, w którym ma płynąć woda. Podłączanie szybkozłączek mosiężnych do węża jest trochę bardziej skomplikowane, ponieważ wymaga zastosowania opaski zaciskowej. Wsuwamy najpierw opaskę na wąż, następnie do węża wsuwamy szybkozłączkę. Skręcamy opaskę śrubokrętem, tak żeby mocno zacisnęła wąż na tulei złączki. Mosiężne przyłącza kranowe mają różne średnice, dlatego musimy dobrać odpowiednią do kranu, jaki posiadamy. Zaletą szybkozłączek mosiężnych jest większa trwałość oraz większa średnica przepływu wody wewnątrz szybkozłączki. I na koniec prezentujemy, jak podłączyć zraszacz mosiężny do szybkozłączki mosiężnej. Zapraszamy również na nasz film o zraszaczach oraz na horticenter kropka p l. Dziękujemy.